wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, aby wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
On chciał, aby na wieki trwała pamiątka zbawczej ofiary krzyża. Dlatego spożywając z apostołami ostatnią wieczerzę, oddał się jako baranek bez skazy na doskonałą i miłą Tobie ofiarę uwielbienia. Drodzy wierni zebrani na tej liturgii w doroczne święto Podwyższenia Krzyża, Krzyża Świętego, spróbuję zapamiętać te słowa, które pochodzą z prefacji o Eucharystii. On chciał, aby na wieki trwała pamiątka zbawczej ofiary krzyża, by trwała w Eucharystii. Za chwileczkę powrócę jeszcze do tych słów, ale chciałbym też przytoczyć fragment innego tekstu, takiego, który dotyczy wydarzeń z czwartego wieku, wydarzeń, które stały się genezą obchodzonego dzisiaj święta Podwyższenia Krzyża Świętego. Otóż święta Helena, matka cesarza Konstantyna, żyjąca w latach dwieście czterdzieści osiem do trzysta dwadzieścia osiem, nazywana bywa pierwszą archeolożką Ziemi Świętej, ponieważ kilka lat przed swoją śmiercią przybyła do Ziemi Świętej, do Jerozolimy, między innymi po to, ażeby odszukać miejsce grobu Chrystusa i krzyża, który nie wiadomo gdzie się znajdował. Trzeba pamiętać, że Jerozolima czwartego wieku była zupełnie innym miastem niż Jerozolima z czasów Pana Jezusa. Tamta została zniszczona zupełnie w siedemdziesiątym roku i przebudowana przez Rzymian na wzór miast rzymskich. Miejsca związane z życiem, ze śmiercią Chrystusa zostały zabudowane, przebudowane, znajdowały się tam świątynie pogańskie, inny był układ ulic Jerozolimy, a więc trudno było odnaleźć te miejsca, które były związane z życiem i ze śmiercią Chrystusa, ale Helenie się to udało. Udało jej się odnaleźć, zidentyfikować krzyż Chrystusa i potem umieścić, a więc podwyższyć również w wybudowanej tam bazylice. A to się stało potem podstawą święta znalezienia Krzyża Świętego, kiedyś osobnego, a dzisiaj włączonego do święta dzisiejszego podwyższenia Krzyża Świętego. A oto relacja na ten temat greckiego pisarza Sokratesa Scholastyka. Autor pisze tak. Helena gorliwie poczęła szukać grobu Chrystusa. Niełatwo jej to przyszło. Czciciele i wyznawcy Chrystusa otaczali jego grobowiec nabożnym szacunkiem. Natomiast ci, którzy od nauki Chrystusa stronili, zasypali to miejsce ziemią, wybudowali na nim świątynię, świątynię ku czci Afrodyty, wystawili tam jej statuę, zacierając pamięć o tym, co to za miejsce. Zacierając pamięć o tym, co to za miejsce. Jak słyszeliśmy, autor tych słów kilka razy, zresztą w tym dłuższym tekście, podkreśla znaczenie pamięci. Pamięci chrześcijan, którzy przechowywali wiedzę o tym, gdzie, gdzie się znajduje grób Chrystusa, i też pisze o przeciwnikach, a więc o Rzymianach, którzy świadomie dążyli do tego, żeby zatrzeć pamięć o miejscach świętych dla chrześcijan. Temu służyła między innymi rozbudowa, zabudowa Jerozolimy, umieszczanie świątyń pogańskich, zabudowanie wzgórza Golgoty, a wśród wiernych ta pamięć trwała. I kiedy Helena przybyła do Jerozolimy, to rozpoczęła swoje poszukiwania grobu pańskiego od kontaktu z grupami wiernych, którzy właśnie z nabożną czcią tę pamięć przechowywali. Drodzy wierni, w Biblii możemy znaleźć wiele takich miejsc, które podkreślają znaczenie pamięci, pamięci wspólnoty, pamięci religijnej, a więc takiej pamięci, na którą składają się wspominanie ważnych wydarzeń zbawczych, przechowywanie tych wspomnień, przekazywanie kolejnym pokoleniom. Może najbardziej taki wymowny fragment znajduje się w dwunastym rozdziale Księgi Wyjścia. To jest fragment, w którym jest mowa o potrzebie wspominania to co roku przez Izraelitów pamiątki wyjścia z Egiptu. Czytamy w Księdze Wyjścia. Gdy was dzieci zapytają, cóż to za święty zwyczaj, takim odpowiedzcie, to jest ofiara Paschy na cześć Pana, który w Egipcie ominął domy Izraelitów. Pan Jezus w Wieczerniku powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. A przypomina nam o tym prefacja o Eucharystii. On chciał, aby na wieki trwała pamiątka zbawczej ofiary krzyża.
Biblia mówi o znaczeniu pamięci, ale mówi też o niebezpieczeństwie zapominania, w które to zapominanie naród izraelski często popadał. A dzisiaj pomiędzy czytaniami śpiewaliśmy taki werset psalmu: wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Tylko się strzeż bardzo i pilnuj siebie, byś nie zapomniał o tych rzeczach. Czytamy w Księdze Powtórzonego Prawa, w wielu innych napomnieniach proroka, proroków i innych miejscach Biblii. Drodzy bracia i siostry, to dzisiejsze święto skłania nas do tego, żebyśmy sami sobie postawili pytanie o to, jaka jest nasza pamięć o krzyżu Chrystusa albo jakie jest nasze zapomnienie, bo w to zapomnienie łatwo jest popaść. Helena wydobywa, wydobyła krzyż Chrystusa z głębokiego dołu, z głębokiego zapomnienia, był przykryty ziemią. Doprowadziła do tego, że ten krzyż został wydobyty, jakby na nowo darowany chrześcijanom. Relikwie krzyża Chrystusa rozeszły się po całym świecie, dotarły także do naszego miasta. Przechowywane są w kościele Podwyższenia Krzyża Świętego, ale także w naszym kościele, a obecnie znajdują się tutaj na ołtarzu. A więc jeżeli dostrzegamy, że nasza relacja z Chrystusem, z Jego krzyżem jest, jest marginalizowana, że krzyż w naszym życiu jest niejako przysypany tymi wszystkimi codziennymi sprawami, które są czasem ważniejsze, to możemy również w naszym życiu doprowadzić do czegoś takiego, do czego doprowadziła Helena, odkopać ten krzyż, umieścić go we właściwym miejscu. Jak to konkretnie robić, jak kształtować naszą duchowość krzyża, duchowość pasyjną. Otóż chciałbym się odwołać do takich rozważań świętej Teresy Benedykty od Krzyża, czyli Edyty Stein, świętej karmelitanki, która pochodziła z rodziny żydowskiej, a jej rodzina żydowska przez dziesięć lat była też związana z naszym miastem. Jej rodzice mieszkali tutaj ponad dziesięć lat i to na terenie naszej parafii, z tym, że oczywiście jako rodzina żydowska nie uczęszczała do tego kościoła, tylko do synagogi, której, która znajdowała się niedaleko, a której już obecnie nie ma. Edyta Stein w ostatnim roku swojego życia, w ostatnich chwilach swojego życia napisała dzieło zatytułowane Wiedza Krzyża. To wielkie studium o duchowości krzyża, ale przede wszystkim też o postaci hiszpańskiego mistyka szesnastowiecznego świętego Jana od Krzyża. I pierwszy rozdział tego dzieła Edyty Stein poświęcony jest omówieniu różnych doświadczeń krzyża w życiu świętego Jana. Wybiorę tylko trzy, pominę te, które były związane z jego mistycznymi wizjami.
A więc pierwszym prostym doświadczeniem krzyża w życiu świętego Jana i nie tylko jego był po prostu wizualny kontakt z wizerunkiem krzyża. Edyta pisze tak. Głęboko wierząca matka, matka Jana od Krzyża, już jako małe dziecko zabierała ze sobą do parafialnego kościoła. Można tam było ujrzeć Zbawiciela na krzyżu. Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że na pustyni Mojżesz miał sporządzić węża miedzianego, a Izraelici mieli spoglądać, spojrzeć na tego węża. A Pan Jezus w Ewangelii dzisiaj sam nawiązuje do tego wydarzenia, porównując swoje wywyższenie z wywyższeniem tego węża miedzianego. Tak jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, aby wywyższono Syna Człowieczego. My takie adoracyjne spojrzenie na wizerunek krzyża kierujemy przede wszystkim w trakcie liturgii Wielkiego Postu, ale Wielkiego Piątku. <clears throat> Ale zawsze, kiedy stajemy wobec wizerunku krzyża, tu w kościele, czy w naszym mieszkaniu nawet, albo obok tego wizerunku krzyża przy ulicy Kościelnej, który tam został ustawiony w roku wiary, czy kiedy stajemy wobec jakiegokolwiek innego wizerunku krzyża, możemy wzbudzić krótki akt modlitewny, na przykład tymi słowami, które znamy z nabożeństwa Drogi Krzyżowej, a które też były śpiewane dzisiaj w wersecie przed Ewangelią. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. To było pierwsze proste doświadczenie krzyża. Drugim doświadczeniem w życiu świętego Jana było orędzie Pisma Świętego. Przy czym, jak pisze Edyta Stein, chodziło nie tylko o zapowiedzi męki pańskiej, o opisy męki pańskiej w Ewangeliach, ale także o wiele innych tekstów, w których Pan Jezus mówił o krzyżu. Edyta Stein pisze tak: gdy Zbawiciel przepowiadał swą mękę i śmierć, w dosłownym sensie miał przed oczami drzewo hańby. Ale krzyż symbolizował także to wszystko, co jest ciężkie i przytłaczające. Krzyż symbolizuje także to wszystko, co jest ciężkie i przytłaczające, a uczeń Jezusa ma to brzemię brać na siebie codziennie. Chodzi więc o to, żebyśmy potrafili nasze codzienne trudności oświecać Słowem Bożym, orędziem Pisma Świętego i łączyć się też w ten sposób z krzyżem Chrystusa. No i wreszcie trzecie doświadczenie, główne, podstawowe, to jest doświadczenie krzyża w czasie mszy świętej.
Pisze Edyta Stein tak. Umieranie razem z Chrystusem na krzyżu, by razem z Nim zmartwychwstać, urzeczywistnia się dzięki ofierze mszy świętej. Zgodnie z nauką wiary, ofiara mszy świętej jest uobecnieniem ofiary krzyża. Jeszcze raz te słowa przypomnę z prefacji o Eucharystii. On chciał, aby na wieki trwała pamiątka zbawczej ofiary krzyża w Eucharystii. Drodzy wierni, adoracyjne spojrzenie na krzyż, oświetlenie Słowem Bożym naszych codziennych trudności i przeżywanie mszy świętej jako urzeczywistnienia ofiary krzyża. To są takie trzy wątki, takie trzy propozycje, które możemy wyczytać w dziele Edyty Stein, które mogą nam pomagać w ciągłym odnawianiu naszej relacji z krzyżem i w kształtowaniu naszej duchowości krzyża, duchowości pasyjnej. Pamiętajmy o słowach prefacji o Eucharystii. On chciał, aby na wieki trwała pamiątka zbawczej ofiary krzyża. Dlatego spożywając z apostołami ostatnią wieczerzę, oddał się jako baranek bez skazy na doskonałą i miłą Tobie ofiarę uwielbienia. Amen.